Na Łyczaków, gdy wylezisz, trajoj, wszędzie słyszysz, ile wylezi ten świst. Łyczakowski hymn, już muzyczka gra, śpiewa z nami naszej wiary ćma. Hulaj, bracie, fajno, gdy harmonia gra, yerba by pod pachy.
Krakowa. Witamy pana dyrektora Zbigniewa Domiana. Grono pedagogiczne, najlepszych absolwentów naszej szkoły.
Mój sokole chmurnooki, pytaj o mnie gór wysokich, pytaj o mnie lasów mądrych i uwolnij mnie. Mój sokole, mój przejrzysty, pytaj o mnie nurtów bystrych, pytaj o mnie kwiatów polnych i uwolnij mnie. Mój miły,
Jak mam pytać gwiazd w niebiosach są zazdrosne o twój posag, o miłości cztery skrzynie i o dobroć twą.
mój miły,
Jak mam pytać innych kobiet?
serce me odkryją w tobie.
Przez chutory w ogniu całe, snu już nie znam, step odmierzam, by odnaleźć cię.
Mój miły,
Jakże pytać mam księżyca, on cię kocha w twych źrenicach, słońce zgoni, step zasłoni, nie odnajdę cię.
mój miły,
Jakże pytać mam kozaka,
co na miłość chorą zaparł,
on by z żalu świat podpalił, gdyby stracił Zasłuchani, tak współcześni, aż do granic w ciemnym kinie po kryjomu ocieramy łzy.
Wyniki konkursu filmowego Ogniem i Mieczem. Trzecie miejsce zdobyła Aleksandra Błaszczyk z klasy pierwszej B. Drugie miejsce zdobył Szymon Komór z klasy trzeciej A. A najlepszą znajomością filmu Jerzego Hoffmana Ogniem i Mieczem wykazała się Ania Stanio z klasy pierwszej C. Kunsztem pisarskim wykazał się Henryk Sienkiewicz, wiedzą ci, którzy jego powieści czytali, ale dla niewtajemniczonych mała próbka w wykonaniu Małgorzaty Domaradzkiej z klasy drugiej B.
Łatwo więc sobie wyobrazić radość pana Jana, gdy pewnego dnia o świcie wszedł do jego kwatery Rzędzian. Zabłocony, zmęczony, wymizernowany, ale wesół i z dobrą wieścią wypisaną na czole. Namiestnik, jak się zerwał prosto z łoża, tak przybiegłszy do niego, chwycił go za ramiona i krzyknął. Listy masz? Mam, panie. Oto są. Namiestnik porwał i zaczął czytać. Długi czas wątpił, czy mu w razie najpomyślniejszym Rzędzian list przywiezie, gdyż nie był pewny, czy Helena pisać umie. Krysowe niewiasty nie bywały uczone, a Helena chowała się do tego między prostakami. Jednakże widocznie ojciec nauczył ją jeszcze tej sztuki, gdyż skreśliła długi list na 4 strony papieru. Biedaczka nie umiała wprawdzie wyrażać się ozdobnie, retorycznie, ale wprost od serca pisała, co następuje. Już ja wać pana nigdy nie zapomnę. Wać pan nie prędzej, bo słyszę, że są i płosi między wami. Ale gdyś pacholika umyślnie tyle mil drogi przysłał, to widać, żem ci miła, jak i ty mnie, za coć sercem wdzięcznem dziękuję.
Nie myśl też wać pan, aby to nie było przeciw skromności mojej, tak ci o tym kochaniu pisać. Znać lepiej już prawdę powiedzieć, niż zełgać albo ją ukrywać, gdy zgoła co innego jest w sercu. Wypytywałam też im ci Rzędziana, co w Łubniach porabiasz i jakie są wielkiego dworu obyczaje. A gdy mnie o urodzie i gładkości tamtejszych panien powiadał, prawie ze łzami od wielkiego smutku się zalałam. Bo jakże mnie, prostaczce, porównywać się z niemi? Ale powiedział mi pachołek, iż wać pan na żadną i patrzeć nie chcesz. I pocieszyłam się, prosząc Boga, aby cię nadal w takowej dla mnie życzliwości utrzymał i obojgu nam błogosławił. Amen. Jużem się tak też za waćpanem stęskniła, jako właśnie za matką, bo mnie, sierocie, smutno na świecie, ale nie przy waćpanu. Bóg patrzy na moje serce, że jest czyste, a co innego jest prostactwo, które mnie wybaczyć musisz. W dalszym ciągu donosiła śliczna kniaziówna, że do Łubniów ze stryjenką wyjadą, jak tylko drogi będą lepsze. I że sama kniachini chce wyjazd przyspieszyć, gdyż z Czehryna dochodzą wieści o jakichś niespokojnościach kozackich. Czeka więc tylko na powrót młodych kniaźniów, którzy do Bogusławia na jarmark koński pojechali. Prawdziwy z waćpana czarownik, pisała dalej Helena, żeś sobie i stryjnę zjednać umiał. Dziękuję.
Teraz przyszedł czas na kolejne wyniki. W konkursie wiedzy o życiu i twórczości Henryka Sienkiewicza trzecie miejsce zajęła Paulina Nowakowska, drugie miejsce Katarzyna Wojtkowiak i pierwsze miejsce Marika Zajączkowska i Monika Barca. Wszystkie uczennice z klasy 3. A teraz posłuchajmy piosenkę w wykonaniu Kasi Bojko pod tytułem Mam gitarę.
Mam gitarę kupioną we Lwowie. Mam ją chyba z 20 parę lat. Urodziła się na Łyczakowie, u stolarza, który przy niej lubił śpiewać swej dziewczynie. Z tą gitarą wędruję po świecie, po dancingach co nocy na niej gram.
Ale gdy jesteśmy sami, wtedy najcudowniej brzmi, gdy o Lwowie rzewnym głosem śpiewa mi. Przyjacielu, co chcesz, to mów. Nie ma, nie ma jak miasto Lwów. Tam, gdzie batar sztajerka gra, to nawet stare domy tańczą o di-di-di-ra. Szkoda gadać i szkoda słów. Nie ma, nie ma jak miasto Lwów. Nie ma jak to tajoj taić. Jak chcesz szczęśliwym być, to jedź do Lwowa. Ta gitara, choć tylko jest z drzewa, ale serce i duszę ludzką ma. Kiedy tuli się do mnie i śpiewa, to aż z oczu łzy wyciska, taka mi jest wtedy bliska. I lecimy myślami do Lwowa. Przebiegamy ulice wzdłuż i wszerz i stajemy aż na rynku, gdzie kamienny stoi lew. Zasłuchany w mój i mej gitary śpiew. Przyjacielu, co chcesz, to mów. Nie ma jak rozśpiewany Lwów. Tam gdy batiar sztajerka gra, tam nawet stare domy tańczą o di-di-di-ra. Szkoda gadać i szkoda słów. Nie ma, nie ma jak miasto Lwów. Nie ma jak to tajoj taić. Jak chcesz szczęśliwym być, to jedź do Lwowa.
Teraz czas na rozdanie nagród w konkursie historycznym dotyczącym powstania Bogdana Chmielnickiego. Trzecie miejsce uzyskała Katarzyna Wojtkowiak. Brawa. Drugie miejsce zdobył Patryk Szczęsnowicz. Pierwsze miejsce zaś Damian Dudziński i Szymon Komut. Wszyscy uczniowie z klasy trzeciej A. Rozdanie nagród prosimy pana dyrektora. Dla odmiany.
Tyle jest na świecie drzew, co się zielenią, co radują oczy latem i jesienią. Uciec pomagają od życiowej grozy, ale serce tęskni do ojczystej brzozy, ale serce tęskni do ojczystej brzozy. Tyle jest na świecie domów i kamienic, tyle jest na świecie i gwiaździstych źrenic. Dużo z nich pożytku, dużo z nich pociechy, ale serce tęskni do słomianej strzechy, ale serce tęskni do słomianej strzechy. Tyle jest na świecie krajów i przestrzeni, tyle jest na świecie krajów i zieleni. Ale jakże smutno, jak okrutnie źle, kiedy serce tęskni do ojczystej ziemi, kiedy serce tęskni do ojczystej ziemi.
Kolejny konkurs, który się odbył, był sprawdzianem waszych umiejętności plastycznych. I tak, trzecie miejsce zdobył Marcin Nawrocki z klasy pierwszej D. Drugie miejsce zajęła Patrycja Dyczko z klasy drugiej D. Natomiast zwycięski rysunek to portret pięknej Heleny w wykonaniu Marty Błończak z klasy trzeciej A.
Brawo.
Nim przystąpimy do rozdania nagród w konkursie recytatorskim, a o zadanie to było niełatwe, bo nie o poezję, a prozę przyszło uczestniczkom recytować, posłuchajmy fragmentu z powieści Henryka Sienkiewicza w wykonaniu Hani Ziemak.
Tabor przechodził właśnie koło stóp mogiły, a na widok księcia stojącego z buławą w ręku na szczycie pod krzyżem, wszystkim żołnierzom wydarł się naraz z piersi okrzyk. Niech żyje książę! Niech żyje wódz nasz i hetman, Jeremi Wiśniowiecki!
I setki chorągwi zniżyły się do nóg jego. Husaryje wydały karwaszami dźwięk groźny. Kotły huknęły do wtóru okrzykom. Wtedy książę wydobył szablę i wzniósłszy ją wraz z oczami ku górze, tak mówił. Ja, Jeremi Wiśniowiecki, wojewoda ruski, książę na Łubniach i Wiśniowcu, przysięgam Tobie, Boże, w Trójcy Świętej jedyny i Tobie, Matko Najświętsza. Jako podnosząc tę szablę przeciw hultajstwu, od którego ojczyzna jest pohańbiona, póty jej nie złożę, póki mi sił i życia stanie, póki hańby owej nie zmyję. Każdego nieprzyjaciela do nóg Rzeczypospolitej nie zegnę. Ukrainy nie uspokoję i buntów chłopskich we krwi nie utopię. A jako ten ślub ze szczerego serca czynię, tak mi, Panie Boże, dopomóż. Amen. To rzekłszy, stał jeszcze przez chwilę patrząc w niebo, po czem zwolna zjechał z mogiły ku chorągwiom.
Recytatorskim. Trzecie miejsce zajęła Paulina Kowalska z klasy drugiej D. Drugie miejsce zajęła Małgorzata Domaradzka z klasy drugiej B. A pierwsze miejsce zajęła Hanna Ziemak z klasy drugiej B.
Młodą gdzie chcą, do Widnia, Paryża, Londynu, a ja z Lwowa nie ruszam za próg, tam mamciu ta skarż mnie Bóg. Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu, tylko we Lwowie, gdzie pieśnią cię tulą i budzą do snu. Tylko we Lwowie, czy bogat, czy dziad, jest tu za pan brat i każdy ma uśmiech na twarzy. A panny to ma słodziutkie ten gród, jak sok czekolada i miód. I gdybym się kiedyś urodzić miał znów, tylko we Lwowie, bo nie ma gadania i co chcesz to mów.
Nie ma jak Lwów. Możliwe, że więcej ładniejszych jest miast, lecz Lwów jest jedyny na świecie. I z niego wyjechać tak gdzież ja bym mógł, tam mamciu, ta wskaż mnie Bóg. Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie. Dziad jest tu za pan brat i każdy ma uśmiech na twarzy. A panny to ma słodziutkie ten gród, jak sok czekolada i miód. I gdybym się kiedyś urodzić miał znów, to tylko we Lwowie. I nie ma gadania i co chcesz to mów. Nie ma jak Lwów.
Czas na podsumowanie konkursu Coś dla ciała, czyli nasze kulinarne propozycje pod hasłem Lwowskie fryganie, czyli lwowskie jedzonko. Po degustacjach i owocnych obradach nasze szanowne jury zdecydowało i postanowiło nagrodzić jako pierwsze miejsce Karolinę Kowalską i Dominikę Cierzniakowską z klasy pierwszej B.
Wszystkim, którzy wsparli naszą szkolną inicjatywę, bardzo dziękujemy. I do zobaczenia za rok. Do widzenia.
Na Łyczaków, gdy wylezisz, ojoj, wszędzie słyszysz, ile wylezi ten świst. Łyczakowski hymn, już muzyczka gra, śpiewa z nami naszej wiary ćma.